No i jedziemy na następną misyjkę. Jest to praktycznie to samo otoczenie co w tamtej misji, tylko że dzień. Wolę misję w dzień, szczerze mówiąc. Tutaj nie zmieniamy broni, mamy bardzo dobre. I tu będzie szedł od razu koleś, pamiętam z tego co. Aż dwóch, ło! Ha, przewrócił się koleś. Oj kurde, z taką bronią. Zapiszemy? Tutaj będziemy czołgi rozwalać. Oj kurde! Dobra, zdarza się. Wy tam sobie ich wykoście, ja tutaj pójdę sobie po życie. Oj, ja pierdzielę, czołg. No i full. Teraz zapierdzielamy sobie po Panzerfausta, czy tam Shreka. Nasi, tak. Przynajmniej tyle. No i ja sobie zamienię za FG. I lecimy na czołga. O, ty masz FG. Dobra, nie jednak. Sorry Hegmon, ale ściszę ten dźwięk, bo uważam, że za głośno jest. No tak troszkę ściszę tam, żeby nie przesadzać. Oj kurde, skąd? Ty mnie strzelasz. Kurde, ciężko jest. Ty granata chciałeś rzucić? Kurde, parkour. Widzę, że robią Niemcy, ale im to nie wychodzi. Bo Tomek mi przeszkodził. A, to mój był, tamten folej. Czwarta misyjka. Ciekawa, strasznie. Lubiałem tą misję zawsze, tylko że tu miałem takie... Oj, sorry koleś, to by ty byłeś chuj. Ale już nie jesteś, bo nie żyjesz. Wspominaj mnie dobrze w niebie. Że cię przez przypadek zabiłem. I tutaj wyciągamy sobie broń i pyk. I co teraz mamy? Aha, i teraz właśnie był bug. Więc nie wiem, jak go naprawić. Czy uda mi się go naprawić? Ale sądzę, że tam trochę uda mi się. Dobra, nie, ja biorę MG42, dobrze. No i napierdolamy! Jak kojarzycie to miejsce, to my stamtąd chyba, stamtąd szliśmy, z tamtego domu, tutaj, chodziliśmy tutaj i tam rozwalaliśmy to działko.
Dobra, ja sobie podniosę życie gdzieś tutaj, o ile jest. No jasne, że jest, no jak może nie być? Ej, no co ty to robisz, koleś? Moje FG. MG. No, obiektyw complete, jednak nie jest zbugowane. Naprawiłem to. A w jaki sposób zmieniłem zgodności na Windows 98. No i bardzo dobrze teraz chodzi. I się bardzo z tego cieszę powodu. Dobra, ale nie gadajmy o tym, tylko o naszym zagrajmy. Teraz będziemy musieli, nie wiem po co, ale iść tam. O, to kojarzycie na pewno to miejsce, tu rozwaliliśmy to. To. W życiu. Oj kurde! Tego się nie spodziewałem. Będzie trochę deadów w tej misji, ale... Cóż, mówi się, zdarza się. Użyjemy tej broni. Zawsze pod koniec gry, no pod koniec. Już chyba w następnym levelu nie będziemy jej mieli, a to była jedna z moich ulubionych broni zawsze. Chociaż tak dawno nie grałem w tą grę, że nie pamiętam nawet, jaka będzie piąta misja. Chociaż na pewno jak w nią wejdę i zobaczę to otoczenie i w ogóle, to będę wiedział. Pamiętam misję, jak się prowadziło taki skuterek, nie skuterek, tylko... No, my tego oczywiście nie prowadziliśmy, tylko koleś, a my strzelaliśmy. Bardzo fajna była ta misja. Pamiętam misję z mostem. O kurde, tam czołg chyba jedzie. Gdzieś. Pamiętam misję tak, pamiętam misję z mostem. Pamiętam, jak prowadziliśmy czołg. Ja ciebie! Ale tego, jak prowadziliśmy czołg, to nigdy nie lubiałem. Dobra, zapiszemy. I jak zawsze musimy iść po Panzerfausta. Ja zamienię znowu na FG. A i tutaj jest ten czołg, to tam lightowo. I teraz lokacja and enemy most potion. Czyli muszę znaleźć jakieś gniazda, muszę zlokalizować nieprzyjacielskie pozycje, coś takiego. Pamiętam, że tutaj będzie snajperka, a moim żywiołem jest snajperka w Call of Duty. Tak samo jak w MW2, tak samo i w tym. Bardzo fajnie lubię robić quickshoty, no-scope'y i w ogóle. Sorrow-scope'y. O, kojarzę to miejsce.
Znaczy tam nie było, no dobra, zapiszę. I tak, ja sobie zamienię po raz kolejny za FG. Bardzo lubię snajperki, tylko szkoda, że nie da się tutaj... A nie, tutaj się nie rusza ten celownik jak głupi. No kurde, nie ruszaj się, koleś. Nie no. To FG, czy tam MG jest wkurzające. Złe, przepraszam. No kurde, miły start. Padnij. No, dostał jeden. Teraz sądzę, że będzie łatwiej. On tam sobie idzie gnojek do gniazda. Chociaż uważam, że nie poszczela za długo. Tutaj drugi i w tej wieży. I tutaj będą uzbrajać moździerz. Musimy im to przeszkodzić oczywiście. Tutaj zapiszemy i tamtego ściągniemy. No i dostał. Tutaj będziemy autkiem jechać. O, no scope. No scope. Jeden zniszczony. Aha, to znajdź i zlikwiduj nieprzyjacielskie pozycje moździerzy, coś takiego. Dobrze, tutaj jest drugie, z tego co pamiętam. Tylko pamiętam te cztery misje i pamiętam te, co już tam wymieniłem. A reszty ogólnie nie pamiętam. I teraz siadamy do autka i będziemy popierdzielać. No, wyjechaliście. Dobra, wsiadamy. Przegrupuj się z sierżantem Foleyem i idź do auta. Dobrze. No i tak dziękuję za obejrzenie czwartego levela z gry Call of Duty 1. Napiję się. I serdecznie zapraszam do obejrzenia kolejnych tutaj. No, scenka i koniec. Ja już się nie odzywam. No i dziękuję i do usłyszenia. Trzymajcie się. Pa.